Monika Gering, witam Państwa w specjalnym wydaniu Gościa Tygodnia. Dziś moim Państwa gościem jest ksiądz Benedykt Mirosław Strożka, proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zgierzu. Dzień dobry.
A dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
E, proszę księdza, na ostatniej mszy świętej w niedzielę mówił ksiądz, że chłopaki nie płaczą, chociaż pożegnania są trudne.
No, każdy chyba dobrze to rozumie, że po tylu latach pracy tutaj w tej zgierskiej farze człowiek się bardzo przyzwyczaił, zżył się bardzo i to z bardzo wieloma ludźmi na różnych płaszczyznach. I dlatego też no, mężczyźni podobno są twardzi, nie powinni płakać w sytuacjach trudnych. Dlatego też, no, chociaż biorę sobie lekkie środki uspokajające, to bardzo prosiłem wszystkich parafian, żeby się ze mną tak bardzo osobiście nie żegnali, no bo później to mnie wzrusza i nie mogę mówić, prawda? No, <clears throat> jakoś mi do tej pory się udaje to opanować, ale naprawdę jest ciężko.
Choć tak jak mówił papież Jan Paweł drugi, żal odjeżdżać.
No właśnie, no, przez te lata, chociaż pochodzę z Łodzi, to chyba najdłużej w swoim życiu byłem właśnie w Zgierzu.
W swojej książce Pamiętnik Zgierskiego Proboszcza pisze ksiądz: to moje pierwsze i ostatnie probostwo w życiu, jesteście pierwszą i ostatnią miłością mojego życia.
Tak, dlatego że przyszedłem do Zgierza po wieloletniej pracy, no prawie też przeszło dwadzieścia lat w Łodzi, w duszpasterstwie akademickim. To było duszpasterstwo akademickie centralne, czyli dla studentów całego miasta i duszpasterstwo nauczycieli akademickich. Więc to był zupełnie inny profil pracy duszpasterskiej, bo spotkania w kaplicy akademickiej, codzienne prelekcje, konferencje, sympozja. No a poza tym y, ta część turystyczno-rozrywkowa, a więc wakacje y, pod namiotami, y, spływy kajakowe, rejsy żeglarskie, a zimą y, zimowiska, szkoły narciarskie, szkółki narciarskie, rajdy w ciągu, no, poza tym w samym duszpasterstwie, przy, prawie w każdą sobotę czy co drugą y, jakieś dyskoteki, nazwijmy to, w takim mniejszym zakresie około sto osób, a na Sylwestra gromadziło się prawie sto pięćdziesiąt osób młodzieży. O północy była msza święta i duszpasterz cały czas był z młodzieżą. Tak samo na obozach namiotowych to ja nie miałem jakichś faworów. Ja spałem normalnie w namiotach takich jak studenci. A w każdym namiocie przynajmniej czterech studentów, cztery studentki, ja jako jeden z nich.
Dlatego ksiądz pozostał młody duchem.
O tak, muszę to powiedzieć, że niejednokrotnie łapię się na tym, że nie czuję jeszcze tej na barkach siedemdziesięciu pięciu lat. I nawet kiedy poszedłem obejrzeć dom księży emerytów, ten portier, który mnie puszcza, mówi, a po co ksiądz przychodzi? Ja mówię, jestem tu skierowany jako emeryt. Ksiądz? Ksiądz ma już siedemdziesiąt pięć lat. No, bardzo mi było przyjemnie, że ocenił mnie tak żywotnie jeszcze. I rzeczywiście tak się czuję.
Bo ksiądz jeszcze nie wybiera się do domu emerytów. Takie pogłoski chodzą.
No więc sprawa przedstawia się tutaj, muszę powiedzieć bardzo delikatnie, żeby nie było jakichś plotek. W dekrecie, który otrzymałem od arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, jest napisane, że w związku z limitem wieku zostaje skierowany w stan spoczynku z możliwością zamieszkania w domu księży emerytów. Z możliwością. Wcześniej trochę myślałem o tym, że jeszcze jakiś czas jako rezydent będę mógł pozostać przy parafii, ale to wszystko zależy od księdza, który jest następcą. Przychodzi tu jako następca ksiądz Andrzej Chmielewski, który ostatnio przez dziewięć lat był proboszczem w Dobroniu. Spotkałem się z nim dwa razy. Pierwszy raz siedemnastego, to było w poniedziałek, poprosiłem, żeby przyjechał, żebyśmy porozmawiali. No, bardzo sympatycznie, bo to jest mój dawny student w seminarium, prawda? W seminarium byłem profesorem przez dwadzieścia pięć lat. Więc było bardzo dobrze, ale następnym razem w środę zatelefonował i prosił, że musimy się natychmiast spotkać, bo jest bardzo poważna sprawa. Otóż rozmawiał z księdzem Andrzejem Blewińskim, który jest dziekanem zgierskim i, tak jak mówił, z kurią i nie godzi się na to, żebym pozostał na plebanii, że powinienem plebanię opuścić do trzydziestego czerwca. No, w związku z tym już innego wyjścia nie było. Mam pozwolenie na zamieszkanie, mam. Tu w zasadzie dłużej pozostawać nawet na krótki czas nie mogę, wobec tego szykuję się do przejścia do domu księży emerytów.
Proszę księdza, po dwudziestu trzech latach mieszkania w Zgierzu napisał ksiądz: jestem zgierzaninem.
No dlatego, że tak jak ostatnio, jak kiedyś Prezydent Kennedy, a ostatnio Obama, kiedy przyjechał do Berlina, to chcąc okazać swoją solidarność z Niemcami, powiedział: Ich bin ein Berliner, czyli ja jestem Berlińczykiem. Natomiast w moich, w moim piśmie i w moich ustach to znaczy, że to miasto przez te lata stało mi się bardzo bliskie i z tym miastem się po prostu przez cały czas identyfikowałem. Nawet wyczuli to parafianie, bo jako pamiątkę e, ofiarowali mi taki, taką obrączkę. Taką obrączkę, którą mam nosić jako znak tego, że chociaż odejdę, ale zawsze sercem będę z tymi ludźmi, z którymi tu się bardzo zżyłem.
Kolejna pamiątka to też tablica wmurowana w naszym kościele, w której znajduje się napis: na zawsze umiera tylko ten, kto jest zapomniany.
Tak, tak. O właśnie, no to bardzo z tym koresponduje. Pan tę tablicę zrobił pan Edelwein. Ona jest bardzo ładnie zaprojektowana, podobała mi się i jest tam tylko wzmianka o tym, gdzie, w jakich latach pracowałem. No ostatnio, ostatnią moją placówką duszpasterską w latach aktywności kapłańskiej no jest właśnie Zgierz, parafia Farna, dwadzieścia trzy lata. To jest dużo, no prawie ćwierć wieku. Za dwa lata będę obchodził złote gody, więc trochę myślałem, że te dwa lata jeszcze tu z-, będę rezydował, no ale złożyło się inaczej. I, i dlatego ta sentencja na dole tej y, tablicy, zresztą chciałbym to też powtórzyć później na tablicy nagrobnej, że na zawsze umiera ten, o kim się w ogóle nie pamięta, prawda?
Napisał ksiądz w swojej książce, że chciałby być pochowany na naszym starym cmentarzu przy ulicy Piotra Skargi. Jest nawet na to zgoda kurii. Jeszcze ksiądz żywotny nie chce o tym mówić, ale takie ksiądz ma plany.
Tak. Tak. Ale zawsze trzeba mieć... Tak. Yy, dlatego tak sobie pomyślałem, bo zawsze było w tradycji Kościoła, że ksiądz, który pracuje jako proboszcz, również po śmierci pozostaje w tej parafii.
Proszę księdza, cofnijmy się dwadzieścia trzy lata wstecz. Jak ksiądz został przyjęty jako nowy proboszcz?
No, przyznam się, że yy, dla mnie było to bardzo duży przeskok, prawda? No, praca ze studentami, z nauczycielami akademickimi, te różne formy duszpasterskie i tak dalej. No a tu już jestem yy, proboszczem odpowiedzialnym za wszystko.
Przez parafian zostałem przyjęty życzliwie, może troszeczkę tak badali mnie, jaki jestem, co, ale z każdym rokiem ta więź była coraz ściślejsza. No ja teraz jak płaczę na, jak patrzę na płacz tak wielu ludzi, to naprawdę widzę, że ta, ta jedność, ta więź, ta przyjaźń między mną a parafianami jest bardzo ścisła. Może też i dlatego, że ja bardzo dużo się udzielałem, w tym czułem swoją duszpasterską pasję, prawda? Odwiedziny duszpasterskie. W tej książce podaję, że czasem to były tysiące ludzi, dopóki miałem jeszcze kondycję jeszcze lepszą niż teraz. Nogi były bardzo sprawne, wytrenowane w tych różnych trasach turystycznych. No poza tym bardzo dużo w kancelarii, bardzo wiele ślubów, prawie wszystkie śluby sam udzielałem. Tak samo bardzo wiele chrztów, pogrzebów. No więc to bardzo mnie złączyło ze wszystkimi ludźmi.
Te dwadzieścia trzy lata dla naszego kościoła wiele też inwestycji, które ksiądz przeprowadził. Oszklenie witraży, renowacja ołtarza głównego, ambony, naprawa organów, iluminacja kościoła, ogrzewanie kościoła, wymiana nagłośnienia. Wszystko to bardzo kosztowne inwestycje, ale środki jakoś udało się księdzu znaleźć.
No muszę powiedzieć, że spotykałem się z wielką życzliwością parafian i zawsze tych funduszów wystarczyło. I nawet nigdy do tej pory żadnej zbiórki nie organizowałem, poza teraz zbiórką na remont wieży. I poza tym władze miasta były też zawsze życzliwe. No ostatnio na ten remont wieży otrzymałem na mocy decyzji Rady Miasta siedemdziesiąt siedem chyba tysięcy. No i my dokładamy również tyle i na koncie będzie przy moim odejściu sto czterdzieści pięć tysięcy. To wystarczy na pokrycie wszystkich prac związanych z tym pierwszym etapem generalnego remontu naszej wieży. Ale coś więcej, bo podpisałem umowę z Politechniką Łódzką, która przez swoich studentów i pracowników naukowych będzie opracowywała szczegółowo tak zwaną inwentaryzację zarówno starej plebanii, jak i całego domu parafialnego. Dlatego ten mój następca będzie miał sporo roboty, bo przede wszystkim musi dopilnować, żeby ten remont wieży do końca października był właściwie wykonany, a prace już trwają. Poza tym musi to, w to wszystko wejść, prawda? To jest bardzo dużo materiałów, projektów i tak dalej. No ale jest inspektor nadzoru, jest konserwator wojewódzki, który nad tym wszystkim czuwa i z tego się cieszy, a dalej to będzie remont, rewitalizacja starej plebanii.
ponieważ zaplanowałem, żeby tam była parafialna filia sakralna Muzeum Zgierskiego, a do tego remont domu parafialnego, który jest w bardzo złym stanie, ponieważ tam było przedszkole miejskie, wcześniej parafialne, ale przedszkole miejskie odchodząc nie dało nam żadnego odszkodowania. Więc dlatego też staramy się, rozpoczęliśmy już starania, przygotowując wnioski, składając je do Urzędu Marszałkowskiego o fundusze unijne i poza tym do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, żeby nam w tym pomogli.
Planów jeszcze dużo dla nowego księdza, następcy, ale ksiądz jeszcze tak do końca nie odchodzi w stan spoczynku, bo mówił ksiądz, że jeszcze możemy spodziewać się ukazania nowego tytułu wydawniczego związanego z wyznaniami księdza.
A jeżeli chodzi o to, to muszę tu powiedzieć tak, od chyba czterech lat zamieszczam kazania w internecie, na naszych stronach, prawda? Ponieważ przez dwadzieścia pięć lat byłem profesorem kaznodziejstwa, a wobec tego to niełatwo jest tylko podawać teorię kaznodziejstwa i komunikacji, ale no, dać jakieś przykłady. Oczywiście to jest moja sprawa bardzo osobista, bo każdy ma swój profil mówienia. Natomiast właśnie chodziło mi o to, żeby te kazania wzbudzały ferment, żeby pobudzały do dyskusji. No muszę powiedzieć, że wielu, wiele osób dziwi się, że ja jestem w tych swoich stwierdzeniach często kontrowersyjny i odważny. Nawet do tego stopnia, że ostatnie kazanie, które zamieściłem na stronach, było mocne w związku z, z tymi ostatnimi wydarzeniami i życzliwe mi osoby poprosiły, żebym jednak na jakiś czas zdjął to kazanie ze strony. Zgodziłem się z tym, ale nie rezygnuję, żeby je jeszcze w swoim czasie zamieścić. A poza tym no, te płytki M P trzy pozwalają, żeby każdy nawet w samochodzie sobie te kazania odtwarzał. Oczywiście ja nie mówię z wysokości ambony, tylko ja dzielę się swoimi refleksjami z tymi, którzy chcą tego słuchać. Dlatego po odejściu, no, to się bardzo zmienia, diametralnie zmienia się moja sytuacja. I tu miałem cały zespół internetowy, informacyjny. Współpracowaliśmy razem. Tam będę musiał sobie pracę organizować od początku. Ale mam taki plan i już zacząłem pracować nad tym, żeby kolejna książka dotyczyła kapłaństwa. No jestem pięćdziesiąt, prawie pięćdziesiąt lat księdzem. Jak ja to widzę, mówiąc do bólu szczerze, tak jak na spowiedzi. O. I to ta książka miałaby tytuł Moje Confiteor, wyznania. Więc wyznać coś komuś, to znaczy otworzyć przed kimś swoje serce.
I będzie tam bardzo dużo problemów, które mogą wzbudzić duży ferment dyskusyjny, prawda? Ale no, wydaje mi się, że jeżeli mamy być ludźmi szczerymi i szukać prawdy, to nie powinniśmy bać się mówić o problemach trudnych, prawda? Bo są czasem takie tematy tabu. Ludzie się boją, no szczególnie księża. No bo yy, biskup ma jednak bardzo duże możliwości zdyscyplinowania księdza. W zasadzie ksiądz całkowicie jest uzależniony od jednej osoby, od biskupa. Dlatego też księża wolą niektóre rzeczy w sobie jakoś tam przeżywać, czy dzielić się tylko w najbliższym gronie. Natomiast nie wypowiadać tego publicznie. Ja natomiast uważam, że co innego jest, jeżeli Kościół krytykuje Palikot, a który no, jest wrogi wobec religii i Kościoła, to każdy widzi, czy jakieś partie lewicowe. A co innego jest, jeżeli krytycznie o pewnych sprawach w Kościele mówi ktoś, kto kocha Kościół. I ja mówię krytycznie dlatego, że chciałbym, żeby było lepiej. Czyli z miłości do Kościoła. No w tym duchu, i to mi bardzo odpowiada, wypowiada się papież Franciszek. On nie boi się tego, zresztą jest papieżem, żeby mówić o wszystkich często bardzo, bardzo bolesnych i kontrowersyjnych sprawach. Nawet wczoraj podeszła do mnie po mszy świętej jedna pani, ponieważ zacytowałem tam papieża Franciszka, ona mówi, boję się o tego papieża. Dlaczego on tak o wszystkim jawnie mówi? Więc nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. My niejednokrotnie za, wolimy zamiatać pod dywan, bo uważamy, że jak powiemy coś krytycznego wobec biskupa, wobec księdza, wobec kościoła, to wyrządzamy krzywdę Kościołowi. No, gdyby Kościół był tak słaby, że każda krytyka mu zaszkodzi, to w takim razie nie byłby z powołania Bożego.
Przy księdza najbliższa niedziela to ostatnia księdza niedziela. Wtedy też e, organizuje ksiądz kiermasz książek. Dlaczego warto e, w nim uczestniczyć? Jakie perełki będzie można nabyć?
Tak. No, ta niedziela jest tą ostatnią niedzielą, ale jak zaznaczałem, bardzo bym prosił, żeby żadnych pożegnań nie było. Jeżeli ktoś chce jakiś kwiatek symboliczny, to niech złoży ofiarę miłosierdzia do skarbonki świętego Antoniego. Natomiast tak, można sobie wyobrazić, że przez te, no ile lat kapłaństwa, pięćdziesiąt, a później, wcześniej jeszcze kleryckie, no przecież z domu człowiek coś wziął. Tych rzeczy ja mam bardzo dużo. Szczególnie książek. No jako profesor książka to był mój warsztat pracy. No tych książek mam około cztery tysiące.
Niektóre są bardzo cenne. Ja oceniam tak wartość mojego księgozbioru na ponad sto tysięcy. Ale co ja mam z tym zrobić? Do domu księży emerytów nie można ze sobą wziąć absolutnie niczego, tylko bieliznę, ponieważ tam wszystko jest tak urządzone, są dwa małe pokoiczki, że jak ksiądz umrze, żeby następny mógł od razu wchodzić na jego miejsce.
Ale część książek też przekaże ksiądz Zgierskiej Książnicy.
Tak. Tak, no właśnie te książki przekazuję częściowo do naszej biblioteki parafialnej, która będzie całkowicie zmodernizowana, no już przez nowego księdza, proboszcza. A część książek na kiermasz. Będzie to kiermasz książki. I tych książek będzie bardzo dużo, będzie bardzo dużo. Nawet ostatnio pomyślałem, że ponieważ mam sporo obrazów od studentów, którzy jako prace swoje tam magisterskie malowali w Akademii Sztuk Pięknych, poza tym przy różnych okazjach jako, prawda, wyraz tego, że to wszystko oddam na aukcję. No bo co ja mam z tym zrobić? Poza tym całe wyposażenie kuchni, telewizory dwa, wszystko oddaję ludziom, lodówkę, wszystko co tylko możliwe, bo po prostu to jest taka praktycznie śmierć, że dla mnie pozostaje tylko trumna, bo nic absolutnie osobistego mieć nie mogę. Książek to mogę wziąć ile? dziesięć, dwadzieścia. Więc można sobie wyobrazić, że to yy, dla mnie jest przeżycie ogromne, bo człowiek jednak przyzwyczaja się nie tylko do ludzi, ale w ciągu lat przyzwyczaja się i do kwiatów, które ma, i do drobiazgów, do świecznika, do tego, do tamtego, do szafy. A mam szafę, która ma dwieście lat jeszcze po prababci. Do każdej rzeczy. I w tym nie dziwimy się, jak żona Reagana ze sobą woziła jakąś tam, jakiś mebelek, bo bardzo był jej bliski i tak dalej, jej służył. Wobec tego w tym wszystkim jest moje serce. I to myślę, że kupuję, składając jakąś ofiarę z tej okazji, czy w ogóle nie składając, no każdy będzie w, w tym miał jakiś znak bliskości ze mną. Każdy. Kilar na przykład po śmierci swojej żony mówi, że nawet durszlak z kuchni zachowuje jako pamiątkę po swojej żonie. No więc to jest, myślę, że zrozumiałe. No na razie to jestem od rana do nocy zajęty przy porządkowaniu tego wszystkiego, ale wszystko to, co, co pozostanie, no część rzeczy zostawię, bo niektórzy mi radzą, żebym jednak nabył jakieś mieszkanie, żebym był bardziej mobilny w odniesieniu do ludzi i mógł jeszcze jakieś akcje robić. Ja popełniłem duży błąd, to teraz stwierdzam, że wcześniej nie zatroszczyłem się o jakieś niezależne mieszkanie albo domek. Mam jeszcze brata, Ale mój brat mieszka z żoną, takie mieszkanie dwupokojowe, więc absolutnie nie ma możliwości, żebyśmy jakoś razem byli. Natomiast nawet nikt nie chce wierzyć, że ja nie mam domu czy mieszkania. Ja zawsze wychodziłem z tego założenia, że Kościół jest matką, że Kościół mnie nie skrzywdzi. Wobec tego, no po co mam zbytnio się troszczyć o siebie? No może w jakimś sensie takim ludzkim to był błąd, ale już nie do naprawienia. Dlatego część tych rzeczy jeszcze zostawiam na ewentualność, gdybym tam jednak nie mógł wytrzymać w tym domu, wtedy y, musiałbym postarać się o jakieś mieszkanie troszkę większe, prawda? No bo w tym domu księży emerytów jest ponad trzydzieści osób, trzydziestu księży. Są księża na wózkach, z pampersami, księża z demencją, z którymi nie ma zupełnie kontaktu, księża po leczeniach alkoholowych. Także to jest niezmiernie trudno. Ja byłem tam raz obejrzeć i rozmawiałem z jednym księdzem, byłem akurat dobrze z moim bratem, no wyszedłem z tego zupełnie załamany. Chyba że tylko przychodzić tam spać, a resztę jeździć tylko i to, żeby nie zgłupieć. Prawda? Tak więc
No myślę, że wielu zgierzan by chciało, żeby ksiądz jednak w Zgierzu pozostał. Mam nadzieję, że nie ostatni raz się widzimy u nas w studiu. Na zakończenie poprosiłabym pana prezesa, mamy dla księdza kwiatki za to, że zawsze mogliśmy na księdza liczyć.
na pewno, na pewno do tej pory i teraz.
Podziękowanie za tyle lat.
Chciałbym w imieniu zarządu i władz stowarzyszenia serdecznie podziękować za lata współpracy z naszą telewizją kablową, za wspaniałe wygłaszane y, wspomnienia i o kościele, i o parafii, i w ogóle swoje osobiste refleksje, które ksiądz nam przekazywał. Ja powiem tak, są w życiu y, takie dwa zawody, które są z powołania. Jednym to jest lekarz, a drugim jest ksiądz. Lekarz leczy ciało, ksiądz leczy duszę. I tak było w przypadku.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Bóg zapłać serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Proszę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję tu całej obsłudze telewizji Centrum. Korzystałem wiele razy z życzliwości i sam z przyjemnością mówiłem nie tylko o sobie jak teraz, ale o Kościele przede wszystkim, bo przez te lata ten Kościół mi się stał bardzo bliski. Ja tam każdy drobiazg znał, bo ja byłem i kościelnym, i monterem, i wszystkim, co było potrzeba. Bo tak mi się wydawało, że ksiądz to nie jest tylko, żeby był dekoracją kościoła, ale żeby był jednym z ludzi. O, i bardzo, bardzo serdecznie wszystkim i telewidzom za wszystko najserdeczniej dziękuję. Bóg zapłać.
Dziękuję.